Piotr Czyszkowski, witam i zapraszam na ostatnie już wydanie Misji Specjalnej, magazynu śledczego pod redakcją Anity Gargas. Gdzie narodziła się idea okrągłego stołu? W Warszawie czy może w kremlowskich gabinetach? Z kim radzieccy towarzysze konsultowali wybór Jaruzelskiego na prezydenta?
Można było zerwać rozmowy okrągłostołowe, wrócić na pozycje wyjściowe. Byliśmy w stanie wtedy już zrobić strajk generalny i przydeptać tak komunistów, że mielibyśmy wolne wybory i wybieralibyśmy prezydenta, jakiego my chcemy.
Dziękuję, panie generale, za taki rząd, gdzie Lech będzie premierem, a pan ministrem spraw wewnętrznych.
W okrągłym stole tkwiła drzazga. Tą drzazgą była Magdalenka.
Od 20 lat okrągły stół przedstawiany jest jako dowód rozwagi i dojrzałości PRL-owskich dygnitarzy i części antykomunistycznej opozycji. Mało kto mówi o tym, że okrągły stół był formą ochrony komunistycznej władzy. Wciąż nie wiemy, w jakim stopniu o tym, co działo się pod koniec lat 80. w Polsce, decydowano na Kremlu. Misja specjalna dotarła do tajnych depesz ambasady PRL w Moskwie, które rzucają nowe światło na tę sprawę. W materiale odsłonimy też kulisy wyboru Wojciecha Jaruzelskiego na prezydenta PRL.
W trzeciej fazie przemian zostanie uformowany rząd w Polsce. Koalicyjny, skupiający przedstawicieli partii komunistycznej, reprezentantów reaktywowanej Solidarności i Kościoła. W tym rządzie mogłoby się znaleźć kilku tzw. liberałów. 85 rok. Anatolij Golicyn, oficer KGB zbiegły na zachód. 4 lata po tej prognozie, lipiec 88 roku. Wizyta Michaiła Gorbaczowa w Polsce. Pierwszy sekretarz KPZR rozmawia z pierwszym sekretarzem PZPR na temat umocnienia chwiejącej się władzy komunistycznej w Polsce.
Gorbaczow nalegał na to, żeby problemy Solidarności rozwiązać. Nalegał na to.
To wiem na pewno.
Jaruzelski doszedł do przekonania, że taką metodą doskonalenia ustroju będzie okrągły stół, forma poszerzenia obozu rządzącego poprzez pewną kooptację ludzi z opozycji w zamian za określone ustępstwa. I to z tym pomysłem się podzielił z Gorbaczowem. Gorbaczow dał zielone światło. Nie mamy nic przeciwko takim rozwiązaniom ustrojowym w Polsce, które będą umacniały ustrój socjalistyczny.
To przecież nie był projekt przekazania władzy społeczeństwu, narodowi. To był projekt konserwacji jakiegoś usprawnienia tej władzy, tak żeby można się było z nią podzielić wybranymi przez siebie reprezentantami tak zwanej opozycji konstruktywnej i potem, żeby dalej rządzić. Taki był zamysł.
Celem okrągłego stołu było umocnienie władzy tych ludzi, którzy tą władzę sprawowali w Polsce w latach 80., czyli przede wszystkim generała Jaruzelskiego, tyle tylko, że on miał już tą władzę sprawować jako formalnie bezpartyjny prezydent. Opozycja, Kościół były potrzebne, żeby ten proces uwiarygodnić.
Nie upłynął miesiąc od wizyty Gorbaczowa, a przez Polskę przetoczyła się kolejna fala strajków. 31 sierpnia 1988 roku Lech Wałęsa kończy strajki na Wybrzeżu. Dzieje się tak na żądanie Kiszczaka, z którym przywódca Solidarności spotkał się tego samego dnia w willi MSW przy ulicy Zawrat w Warszawie. Parę dni później doszło do kolejnego spotkania Kiszczak-Wałęsa.
My jesteśmy gotowi z diabłem sojusz zawrzeć, aby nie tylko z księdzem bolszewikiem, ale by Polskę wyprowadzić z biedy. No.
To jest, słuchajcie, to jest szansa dla nas wszystkich.
Dla Polski.
Dla Polski.
Nie, dla moich 8 dzieci.
Tak to traktuję. Trzeba było czasu, żeby doszło do naszego spotkania.
Chcecie od razu natychmiast pewne rzeczy.
Nie, ja nie chcę nic, tylko chcę właśnie, że jest taka szansa.
Pan chce wszystko.
Nie, że jest taka szansa, że należy, że nadzieja, właśnie, że jest nadzieja.
Pan chce wszystko,
No dobrze, jest nadzieja.
Moment.
Jest nadzieja, proszę bardzo.
Wtedy na tym pierwszym spotkaniu Wałęsie powiedziałem, znaczy prostym językiem wyłożyłem ideę okrągłego stołu. Proponuję wam 161 miejsc w Sejmie. To jest te 35%. Na pierwszy rzut, że tak powiem, no to wybory kontraktowe. Będziemy rządzić przez pierwszą kadencję wspólnie. W 1993 roku za 4 lata, jak się nauczycie rządzić, odbędą się wybory numer 2, które będą całkowicie wolne.
Apelu Wałęsy do strajkujących wystosowanego po jego spotkaniu z Kiszczakiem nie posłuchali związkowcy ze Śląska.
Wszyscy myśleli, że Lech przyjechał wzmocnić strajk, a nie skasować strajk. Lech podjął próbę wyprowadzenia strajkujących. Jak taczki podjechały, jak Lech uwidział, że a to tylko, żeby go postraszyć, jak Lech uwidział, że się niebezpiecznie robi, jak widziałem, że mu nogi zmiękły, jak widziałem, że mu się głos zmienił, no to, a ta grupa była naprawdę bez żartów. Potem go musiałem bronić, bo oni naprawdę to chcieli zrealizować.
Wsadzić Wałęsę na taczkę, tak?
Oczywiście, potem go trzeba było bronić. No i mówi, w czym ci pomóc? Ja mówię, w negocjacjach.
To wtedy w szeregach Solidarności coraz głośniej zaczęto mówić o tym, że część opozycjonistów prowadzi tajne rozmowy z władzą. Już 4 lata temu historycy IPN dotarli do szyfrogramów z 1989 roku, tak zwanej Grupy Operacyjnej Wisła. Była to kilkuosobowa placówka PRL-owskiej bezpieki działająca w Moskwie. Z opisanych w szyfrogramach zdarzeń wynika, że Rosjanie już wiosną 1988 roku byli skłonni rozpocząć wstępny dialog z opozycją.
W ramach tych raportów odnaleziono informacje o tym, iż od roku 1988 grupa wybitnych doradców głównego nurtu skupionego przy Lechu Wałęsie, głównego nurtu Solidarności, ta grupa doradców jak Adam Michnik czy Janusz Onyszkiewicz stara się o kontakty ze stroną sowiecką poprzez ambasadę w Warszawie czy poprzez różnych polityków sowieckich.
Są rozmowy prowadzone, takim głosem powiedział, takim przyciszonym, z globusem będę rozmawiał.
Kto to był?
Jak ja się domyślałem się, ale zapytałem się o tego globusa. Lechu mówi, to nie wiesz, to jest globus. Mówi, Gorbaczow, do Moskwy pojadę. Na co ja mówię, Lechu, nie rób mi takiego wstydu, no. Przecież to jest hańba, no. Jak ci sekretarze tam jadą po instrukcję, tak to będzie odebrane, no fatalnie. Ja wiem, że chcesz dobrze, no ale... I odwodziłem go od tego.
Misja specjalna dotarła do niepublikowanych dotąd depesz wysyłanych przez ambasadę PRL w Moskwie do MSZ w Warszawie. 2 września 1988 roku kierownictwo radzieckie przekazało Jaruzelskiemu, że trzeba podjąć dialog z Wałęsą i rozwiązywać złożone problemy metodami politycznymi.
Czyli to nie strona moskiewska zadecydowała o tym, że mówiliście
Nie, nie, ja to stanowczo mówię nie. W tej materii to są po prostu brednie i świadczące o tym, że istnieje jakaś tendencja, żeby wszystko, co się działo w Polsce, wiązać z Moskwą. Moskwa wiele znaczyła, ale myśmy wtedy mieli też swoją głowę na karku.
8 września 1988 roku ambasada PRL w Moskwie do MSZ w Warszawie. Strona radziecka akceptuje wynik spotkania Kiszczak-Wałęsa. Ruszają przygotowania do okrągłego stołu.
Przed rozmowami Okrągłego Stołu, podczas posiedzenia KKW razem z Bogdanem Borusewiczem byliśmy przeciwni rozmowom Okrągłego Stołu, ale to z powodu obaw o oszustwo polegające na wyciągnięciu na powierzchnię struktur związkowych działających w zakładach pracy, które w wypadku ujawnienia zostałyby rozgromione. Ta obawa już w trakcie obrad okazała się niesłuszna i to było jedyne zastrzeżenie, które wcześniej miałem. Owszem, jeden z kolegów Z dawniejszych lat, który mnie wtedy spotkał, przekonywał mnie, że oni i tak was oszukają i stale kombinują, więc zostaniecie nabrani, ale nie miał racji.
Okrągły stół był, jest i pewno jeszcze długo będzie dość zmistyfikowaną imprezą, bo tak naprawdę to, co najważniejsze, wydarzyło się poza nim, przed nim. Natomiast sam okrągły stół był pewną dekoracją. Dekoracją na potrzeby opinii publicznej.
W okrągłym stole tkwiła drzazga. Tą drzazgą była Magdalenka. Zgodzono się na wyprowadzenie części ludzi z okrągłego stołu do Magdalenki. I to było sprzeczne z wszelkimi zasadami.
Pora.